O miejscach ważnych dla swojej twórczości opowiada Rafał Wojasiński.
Jesteś autorem kilku tomów opowiadań. Chyba najsłynniejszy z nich to Złodziej ryb, opublikowany w roku dwa tysiące czwartym. W bardzo wielu twoich utworach ważną rolę odgrywa przestrzeń geograficzna. W pierwszych dwóch tomach opowiadań była to przestrzeń Kujaw. Ponure, zapomniane przez cywilizację wsie i miasteczka takie jak Łanięta, Chodecz, Lubraniec. Przestrzeń przesiąknięta zapachem ryb i odorem piwa, gnoju, szczurzego łajna. Jak to się stało, że dostrzegłeś w niej coś więcej?
Znaczy ja świadomie tam nic nie dostrzegłem. No, ta rzeczywistość dlatego jest dla mnie taka ważna, bo ona mnie cieszy. Wszystko to, o czym piszę, daje mi radość. To jest szukanie we wszystkim sensu. Znaczy, to jest takie immanentne we mnie. W każdym przedmiocie, w każdym człowieku, od lat dwudziestu pewnie, albo i więcej, pewnie już więcej, próbuję, nawet, nawet nie próbuję, ja po prostu widzę. Widzę znaczenia, które dają mi poczucie sensu. Dają mi poczucie radości, nadziei. Tak naprawdę ta rzeczywistość geograficzna to jest rzeczywistość kosmiczna dla mnie. To jest coś, dzięki czemu żyje się, dzięki czemu się oddycha, tak samo jak się żyje i oddycha w innych miejscach. I ona ma znaczenie dlatego jeszcze dla mnie większe niż jakby inne miejsca, które poznaję, bo w tych miejscach się po prostu nie wychowałem. I, i, i to jest bardzo proste, to się stąd, to, to się stąd wzięło. A ludzie, których tam spotykałem, dali mi poczucie tego, że mm, godność, odwaga i sens to jest coś o wiele głębszego niż każde gadanie. To jest o wiele istotniejsze niż jakakolwiek książka, niż jakikolwiek film, niż jakiekolwiek dzieło sztuki. To jest po prostu siedzenie z kimś, to jest nic nie robienie, to jest patrzenie, to jest słuchanie, to jest przebywanie na świecie po prostu. I kluczem do tego sensu jest to, że się człowiek pojawił. Nie chcę tego pojmować, nie chcę tego rozumieć, nie mam takiej potrzeby. Mam po, po prostu radość i poczucie niezwykłego znaczenia i wielkości z tego, że się cokolwiek pojawia. Że ja się pojawiłem, że ci ludzie się pojawili. Oni dali mi jeszcze jedną ważną rzecz, że, że jeżeli nawet najmniejszy z nich nie ma znaczenia, ten najgorszy, najgłupszy, nawet najpodlejszy, jeżeli on nie ma znaczenia, to my wszyscy też żadnego znaczenia nie mamy. I to mnie uspokaja. To mi daje takie poczucie, że nie muszę się dźwigać i szarpać i, i rzucać. Nie muszę się ścigać. Nie mam najmniejszej potrzeby. I oni też mi zawsze mówili, że głupi się ściga. Ten się ściga, któremu jest potrzebne coś, co nie istnieje.
który nie umie posiadać tego, co się dostaje za darmo, a umie tylko posiadać to, co zdobędzie, co kupi i co wygra. A to jest gówniane posiadanie, bo posiadanie to autentyczne dla mnie to jest posiadanie, na które się składa wszystko, co dostaliśmy za darmo, czyli to, że się pojawiliśmy na świecie, to, że mamy możliwość kochania rzeczy bzdurnych, rzeczy czasami nieważnych, ale w ogóle kochania czegokolwiek i to, że możemy mieć poczucie tego, że świat nie jest dany zbiorowości, tylko nam w pojedynkę.
W twoich opowiadaniach opisujesz czasami miejsca tajemniczych epifanii, gdzie bohaterowie mogą usłyszeć, a raczej zmysłowo doświadczyć jakiejś odpowiedzi na dręczące ich pytania i lęki. Jaśko z pierwszego zbioru, z Pocieszenia, ma na przykład wilcze doły i papierówkę. Gdy pod nią siada, natychmiast przestaje bać się śmierci. Czuje się silny i bezpieczny. Skąd pochodzi moc takich miejsc? Na czym ona polega?
Dla mnie dzieje się tak dlatego, bo tam człowiek czuje się mały. A człowiek, myślę, że się czuje wtedy dobrze, swojsko. Znaczy człowiek, kiedy ma się czuć ważny, jest zmęczony, on się męczy czymś. On wchodzi w skórę rzeczywistości, która nie została mu naturalnie dana. I to jest coś, co powoduje, że żyje w dwóch rzeczywistościach, no w oszustwie pewnym żyje. I to oszustwo da mu, ma mu dać poczucie sensu w życiu. Człowiek goni za czymś, co ma mu dać poczucie tego sensu.
Powiedziałeś, że w swoim życiu często się przeprowadzałeś. Twoi bohaterowie też często są w ruchu, szukają nowych miejsc. Czasami, żeby doświadczyć wolności, kierować własnym losem, czasami, żeby w ten magiczny sposób zostawić to, co niedobre, za sobą, a czasami, żeby nie zapuścić nigdzie korzeni, żeby być znikąd. I to jest dla nich doświadczenie bliskości Boga. Być tak jak Bóg znikąd, niezwiązanym z żadnym miejscem.
Myślę, że są dwie przyczyny tego. Jedna jest bardzo prozaiczna. Ja rozpocząłem życie zawodowe w momencie, kiedy w Polsce było dwadzieścia pięć procent bezrobocia. Ja w ciągu siedmiu ośmiu lat dziewiętnaście razy zmieniłem miejsce pracy. W tych sześciu czy siedmiu miejscach nie płacono mi za wykonywaną pracę. Musiałem się przenosić. Ja musiałem po prostu przenosić się ze względu na to, że w danym miejscu okazywało się miejsc, okazywała się praca, która umożliwiała mi przetrwanie miesiąc, dwa, pół roku, rok, a, a żyć musiałem, musiałem jeść. Natomiast druga rzecz to jest chyba ta w kierunku Boga, o której powiedziałaś, że Do mnie kiedyś przemówiło w pewnym momencie jakoś samoczynnie to, że ludzie mają Boga za nic właściwie. Że Bóg jest tak naprawdę, tak naprawdę to ludzie uważają go za coś nieistotnego, wbrew pozorom. Yy, że tak naprawdę dla ludzi Bóg to jest nikt. Jest nikim. Nie liczą się. Liczą się z szefem, liczą się z mnóstwem ludzi, z mnóstwem czynników na świecie, ale z Bogiem to się nie liczą. W związku z tym trzeba być taki sam. Niech się ze mną nie liczą. To wtedy zachowam może wolność i może będę miał siłę. Może dostanę wtedy właśnie chociaż uszczknę tej wielkiej siły. Tej wielkiej siły, która polega na tym, że się jest traktowanym jak nikt.
Twoi bohaterowie, włócząc się, podtrzymują się często za ramię. Wspierają wzajemnie, dosłownie i metaforycznie. Często są w drodze do domu przyjaciela. To bycie w drodze jest dla ciebie jakimś rodzajem dążenia do nawiązania relacji z drugim człowiekiem i z Bogiem. To jakby podstawa nowej tożsamości, nowej etyki. Etyki opartej na przyjaźni, pomocy, takim świętym współbyciu.
Bycie na miejscu, w ogóle bycie, yy, to jest po prostu drugi człowiek blisko, no, jakiś. Czasami to nie musi być człowiek, do którego czujemy sympatię i, i z którym jest świetnie. To wcale nie musi być tak, bo to by byłoby za proste, że tylko jesteśmy z tymi, którymi jest świetnie, którymi jest, z którymi jest wspaniale i z którymi się przyjemnie czujemy. Czasami lepszy albo jedyny jest ten, który jest gnidą, a, a z nim się jakoś da przetrwać, przeżyć i nadaje też znaczenie naszemu życiu, pojedynczemu, bo jeżeli nie, nie patrzymy w drugiego, to siebie nie widzimy. No, dla mnie jest, jest to ewidentne. No, ja, no, no moje, moja osobowość nie istnieje, jeżeli nie ma drugiej osobowości. No. Mój sens nie istnieje, jeżeli nie ma chociaż jeszcze jednego obywatela. Mimo że, mimo że on jest jakby nadany odgórnie, ten sens, bo inaczej to by w ogóle nie istniał, bo w kategoriach kalkulacji to jest gówno wart taki sens dla mnie, nie, kompletnie niepotrzebny taki sens. W kategoriach wywnioskowania, w kategoriach jakiejś syntezy, to co to za sens? To jest tak jakby, tak jakby zasady psychologiczne dostosować do człowieka, posługuj się nimi człowieku i przez całe życie będzie szczęśliwy, bo jest recepta. Nie ma takiej recepty. Taką receptą może być po prostu umiejętność bycia. Ale umiejętność nie polegająca na tym, że się wie, jak zachować, tylko polegająca na tym, że się wie, że się jest.